Ja się cieszyłem zawsze za dzieciaka z tego, że mój pokój był od wschodu. Bo wiedziałem, że przyjdzie południe. Przyjdzie południe! I odpalę komputer. Tak! Jak już wstanę oczywiście. I jeżeli się boisz, że matka ci ukradnie monitor, to masz Kensington Locka tutaj. Więc sobie wepniesz linkę i uuu, możesz mi grozić. Wszystkich nas nie powstrzymacie! Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Dla Gracza i na głównym kanale, tam, prawy górny narożnik, jest prowadzony teraz konkurs związany z Intel Extreme Masters 2020, gdzie możecie wygrać praktycznie cały nowy zestaw. Zaczynając od podkładki pod myszkę, a na komputerze kończąc po drodze, zahaczając o wszystkie niezbędne peryferia. Jako że o monitorze w sumie w filmie powiedziałem najmniej, postanowiliśmy przygotować dedykowany materiał, żebyście się mogli zapoznać na spokojnie i dowiedzieć, co na dobrą sprawę jest w paczce do wygrania. No jeżeli jeszcze nie wziąłeś udziału, to link w opisie komputronikgaming.pl, tam wysłać, wypełnić, tak! I wziąć udział w konkursie. Trzeba odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Co jest dla Ciebie najważniejsze w graniu? Co jest dla Ciebie najważniejsze w graniu? I możesz zgarnąć zestaw dla gracza. Zestaw z komputerem, tam stoi, dlatego tam pokazuję. Z peryferiami, dokładnie tam czekają. No i z tym monitorem, który właśnie dzisiaj widzicie i któremu się dzisiaj jeszcze raz przyjrzymy. Więc zapraszam do oglądania filmu, no ale jeżeli jeszcze nie wiesz, o czym mówię, to znowu Cię tam odeślę. Pauza, obejrzyj, wróć do mnie i zapoznaj się z tym monitorem. Monitory mają to do siebie, że zazwyczaj są opatrzone strasznie długimi nazwami, dlatego teraz nie będę Was oszukiwał, nie uczyłem się jej na pamięć. To jest iiyama Red Eagle, 24,5 cala monitora, a jego numer, gdybyście chcieli dokładnie wystukać, to jest GB2560HSU. I dlaczego 24,5 cala jest monitorem najbardziej pożądanym przez profesjonalnych zawodników e-sportowych? Chodzi o to, że tak na dobrą sprawę dla nich liczy się to, co mogą ogarnąć wzrokiem bez ruszania głową. Bez ruszania głową te 24,5 cala to jest idealny w zasadzie rozmiar, bo jesteście w stanie tylko delikatnymi ruchami oczu mieć cały czas skupioną uwagę na całym praktycznie ekranie. I to znacznie poprawia wasze czasy reakcji. A nie, że wiecie, 49 cali, ultrapanoramiczny i gram w CS-a. Z lewej strzelają. Z tej lewej? Czy może już z tamtej lewej? Wiesz, o co chodzi, nie? Okej, więc w tym monitorze znajdziecie to, co jest bardzo często pomijane przez masę osób, czyli dość spoko nóżkę zajmującą bardzo mało miejsca, pozwalającą na obracanie monitorem. Jeżeli chcecie coś pokazać ziomkowi, dostosowanie, światło wam pada po prostu przez okno, zasłaniamy okno. Monitorem zasłaniamy okno, a nie zasłony. Kto by wstawał sprzed komputera, żeby okno zasłonić? Dodatkowo funkcja pivota, jeżeli to będzie wasz supportujący monitor, jeżeli chcecie mieć na przykład, chcecie rozpocząć karierę streamera i mieć odpalony czat, tak żeby wszystko widzieć, alerty, donaty, Chcecie widzieć donaty, każdy chce je widzieć. To taki piwocik jest jak najbardziej wskazany. Idąc dalej, design, praktycznie bezramkowy. I tak, te rameczki są cieniutkie, zatopione w ekranie tak na dobrą sprawę, ale jeżeli chodzi o plastik okalający ekran, no to sprawia wrażenie w zasadzie jednej nieprzerwanej niczym tafli. Jeżeli chodzi o sam ekran, no to możemy tutaj znaleźć matrycę TN o częstotliwości odświeżenia 144 Hz z FreeSynciem od AMD, więc jeżeli macie kartę AMD, bang, wszystko działa elegancko. Jeżeli macie kartę NVIDIA, klaskacz włącz, macie w zasadzie G-Sync Compatible. No tak, nie ma certyfikatu, ale jeżeli dobrze się postaracie, to będziecie w stanie spiąć ten monitor również z G-Synciem, wtedy zsynchronizować ilość podawanych klatek przez kartę graficzną z ilością wyświetlanych klatek przez monitor. I to się synchronizuje, taka wiecie, fuzja jak w Dragon Ballu. What? I wtedy działa idealnie. Nie ma rwania, nie ma smużenia i to jest w zasadzie najważniejsze. Bo monitor, jeżeli chodzi o e-sport, to nie są super cukierkowe kolorki i wbudowane głośniki. Monitor to jest płynny ruch z mega niskim czasem reakcji, z praktycznie zerowym input lagiem, no bo nie wiem, czy też to przeżywaliście, ale mnie strasznie irytowało w domu, przynajmniej za dzieciaka, to jak przyszedłem sobie z komputerem pod pachą do salonu, bach, na telewizor, cyk, podłączone, siadam, mówię, ale sobie teraz pogram na dużym ekranie. I się okazuje, że ten telewizor miał tak kosmiczny input lag, że grając na pingu 40 miałem wrażenie, jakbym grał na 160. I monitory zbudowane, bazujące na matrycach TN, właśnie ten input lag mają praktycznie zerowy, co pozwala jeszcze szybciej reagować na to, co się dzieje na ekranie. No i fajnie jest powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. To, co iiyama daje w standardzie, tak na dobrą sprawę, do każdego swojego monitora. Jak wejdziecie na ich stronę, no to tam, znajdując właściwy model monitora, który macie, czy też może będziecie mieli, znajdujecie jego kartę produktową i jest zakładka do pobrania. I jak wejdziecie w tę zakładkę do pobrania, to pojawi Wam się profile kolorystyczne. I jesteście w stanie sobie dopasować, a tak na dobrą sprawę dopasować swój komputer do tego monitora, żeby te kolory były jak najbardziej realistyczne. I ta kalibracja jest dziecinnie prosta i tak na dobrą sprawę nie odczujecie tego, że to jest monitor TN. Mówi się, że nieco gorsze kolory, trochę bardziej wyprane, ale z drugiej strony, mając na uwadze wszystkie cechy, o których wspomniałem wcześniej, to właśnie monitor TN będzie tutaj przodował, jeżeli chodzi o proste rozwiązania dla graczy, skupiające się na tym, co najważniejsze, czyli na płynnym obrazie i szybkim czasie reakcji. Zanim jeszcze podłączę ten monitor, no to tak, matryca jest matowa, więc w tym momencie, jak sami dobrze widzicie, nawet światła studyjne nie oślepiają kamery. Ja się cieszyłem zawsze za dzieciaka z tego, że mój pokój był od wschodu. Więc jak wstawałem rano, to mi naparzało słońce tak, że nie byłem w stanie nic zrobić. I to było super, bo wiedziałem, że przyjdzie południe. Przyjdzie południe! I odpalę komputer. Jak już wstanę oczywiście. I będę grał całą noc i nie będzie refleksów słonecznych. No tutaj też się tym w zasadzie nie musicie martwić, bo matowa matryca.
Przeskakując płynnie do jeszcze jednego aspektu, warto zaznaczyć mnogość wejść. I tak, mamy tutaj standardowo DisplayPorta i HDMI. Co ciekawe, zrezygnowano już całkowicie z D-Suba. Rozdziałka na USB, więc jeżeli chcecie mieć, nie wiem, na przykład wypuszczony kabelek pod ładowanie telefonu, czy podpięcie do Twoich bezprzewodowych słuchawek, żeby je naładować, to szybkim koncentrykiem B USB wpinasz się do monitora i dwa dodatkowe porty USB dostaniesz. Nie nastawiałbym się na transfer danych, bo to jest wciąż USB drugiej generacji, ale jest. Wypuszczenie kabla jack, jeżeli chcecie podłączyć słuchawki. Tak, podłączałem słuchawki do monitora. Kiedyś tłumaczyłem w filmie o dużym komputerze. Takim dużym komputerze. Mówiłem, dlaczego podłączam słuchawki do monitora. I jeżeli się boisz, że matka ci ukradnie monitor, to masz Kensington Locka tutaj. Więc sobie wepniesz linkę i uuu, możesz mi grozić. <laughs> Wszystkich nas nie powstrzymacie! No ale tyle gadania. Podłączmy go, zobaczmy, jak się gra. A i fajna rzecz, ten monitor też bez problemu, jeżeli masz w domu śrubokręt krzyżakowy, sprawdziłem, i sprawisz sobie specjalne ramię, możesz powiesić na ścianie. Albo na takim super ramieniu, które na przykład przykręcasz do biurka. Też robiłem materiał o takim ramieniu. Fajna rzecz. I pozwoli Wam jeszcze zaoszczędzić dodatkowe 15 centów. To, co mnie osobiście również przekonuje, no to to, że mamy tutaj fizyczne przyciski. Czyli po prawej stronie są przyciski i dodatkowo są one opisane. Przejdźmy jeszcze przez on-screen display, czyli to, co się wyświetla w trakcie korzystania z monitora, to, co mamy wbudowane w niego i jego takiego softa. Wchodzimy. Ok, więc na początku przycisk input, no i jak się domyślacie, źródło albo jest auto, albo HDMI, albo DisplayPort, ponieważ innych nie mamy. I to jest spoko, że możesz mieć podłączoną konsolę i peceta i gram na konsoli cyk, gram na pececie cyk, drugi raz, super ekstra, przełączamy się między tym. I super wybranie Eco, ale my dzisiaj nie Eco, dzisiaj jest gaming, dzisiaj jest full profeska, oczywiście wbudowane głośniki, których zaraz dam Wam posłuchać. No i finalnie przycisk, który nas najbardziej interesuje, czyli wejście do menu. I tutaj znowu możemy kombinować przede wszystkim ustawienia ekranu, które są dość proste, szybkie i czytelne, ale znowu z nich sobie możemy szybciutko zrezygnować. Wybór wejścia, ustawienia audio. Uhuhu. Jeżeli chcecie sobie zrobić konfigurację pod konkretną gierkę, czy też może filmy, albo konsolę PC osobno, no to jeden, drugi, trzeci użytkownik do Waszej dyspozycji. Ustawienia kolorów, temperatura i style color. Sport Game, FPS Game. Zobaczcie, jak się zmieniają po prostu kolory w trakcie, jeżeli chcemy korzystać ze wcześniejszych presetów pod gierki. Włączymy sobie Sport Game. Chyba że jest Racing. Czekaj. Standard, Sport Game, FPS, Strategy, Text, Mode 1, 2, 3. Tak byśmy chcieli to przygotować, no ale mamy tutaj Sport Game, więc z tego będziemy korzystali. Wygładzanie.
I idziemy dalej. Język. Szybki setupik, jeżeli byśmy chcieli sobie to bardziej dopasować. Informacje Full HD 144 Hz przez HDMI, to jest to, co włączyliśmy w tym momencie. I cofnięcie wszystkiego, ale tego nie chcemy zrobić, bo chcemy zagrać w gierkę, więc let's go! W gierce sobie przerzucamy ustawienia i powiem Wam, że <laughs> najładniej to wygląda w standardzie, no. Najładniejsze cienie, jest taki lekko przyciemniony, troszeczkę zdjęte z jasności właśnie. No niestety tak mają już, strategia ewentualnie też fajnie nadaje głębi. Ale tak niestety mają już ustawienia wcześniej przygotowane. No dopóki sami się tym nie zajmiemy tak na dobrą sprawę, no to to będzie robione jako fajny dodatek. I nie bądź leniwą bułą. Skonfiguruj pod siebie. Serio, jak przerzuciłem na standard, to mam tak jakby, wiesz, 10 razy lepszą grę. Tyle, jeżeli nie na sucho, jeszcze sobie odpalę jakiegoś FPS-ka, pogramy chwilę i zaraz zapraszam Was na podsumowanie. Za mną był. Oto łobuz. Jak nie siedzę na poziomie monitora, to się nie mogę tak skupić. A! Patrz to, nie? Teraz będzie grane. No. Alright. Monitor fajny, tylko ja taki jakiś słaby, nie? <laughs> Ale tyle. Chodźcie na podsumowanie. Tak, go. Moi drodzy, mam nadzieję, że udało mi się wystarczająco przybliżyć Wam ten monitor. Monitor, o który walczycie w ramach konkursu. Raz jeszcze dla przypomnienia, sprawdźcie prawy górny narożnik, wpadnijcie na główny kanał Komputronik Gaming i weźcie udział w konkursie. Oczywiście najciekawszą wypowiedź nagrodzimy takim niesamowitym zestawem, jaki jest tam pokazany, plus oczywiście w tym zestawie też jest ten monitor, są peryferia od Corsaira, jest niesamowity Immortal, czyli komputer IEM-owy 2020 powered by Asus. O niego również walczycie i o monitor od iiyamy GB2560HSU, czyli ten dokładnie, który mieliście okazję oglądać. Do zobaczenia, na razie, cześć!